Tak zobaczę dzisiaj.
Idziemy w las. Akcja grzyby. Wreszcie prawdziwek. <clears throat> Ekshibicjonisty, żeby tu nie było, wiesz, ten co się obnaża i kutasa wystawia. Ptaszka.
A co, oni tak w lasach siedzą?
Tylko oni strasznie kochają naturę. Zobacz, jaki syf. Widziałeś jaki syf, kurwa?
Hej,
Tylko Polak się może tak zachować. Bo wydacy pierdolą. Jakby, kurwa, te grzyby halucynowe zebrać i by odjechała cała Polska, kurwa, na tych grzybach.
Chce pani je sprzedaży?
Dokładnie. A, kurwa, jakieś odgłosy czuję, wiesz? No, ale ludzkie, ludzkie jakieś takie, wiesz, sapanie jakieś tego, wiesz. Wiesz, tak jak u Hitchcocka, kurwa, jak na bombie, kurwa.
cześć wszystkim, z tej strony Luntek. Słuchajcie, dzisiaj jestem w lesie w ogóle. E, Zbieram sobie grzyby.
Jak łazi, kurwa, po moim terenie, kurwa.
Gdzie?
No co, nie widzisz? Wyzbiera mi, kurwa, jebana wszystkie grzyby, rozumiesz? No to jaki gwałciciel.
Nie, to chyba jakiś grzybiarz też.
Skąd wiesz? Widziałeś ryj? No. Wszyscy są podejrzani, kurwa, w lesie, nie wiesz? Gwałciciel, kurwa.